Bardzo serdecznie na dwudziestej trzeciej sesji.
No pewnie, to jest.
Bardzo proszę o zalogowanie się Państwa radnych do systemu, stwierdzenie prawomocności podejmowania uchwał.
Jest piąta. Tyle. Więcej nie ma.
Mamy kworum do podejmowania uchwał. Pięciu usprawiedliwionych, nieobecnych radnych. Przeczytam porządek sesji. jeden. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku obrad. cztery. Podjęcie uchwał w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok, zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa jest przeciw? Za? Proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Nikt się nie zgłosił na to.
Dziękuję. Porządek obrad został przyjęty.
Czerwony sygnał przesunięty.
Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty.
No, się pytaj.
Poprosimy może Panią Skarbnik o parę słów.
Chyba, że odczytamy miesiąca mamy W księgowej trzeba zobaczyć przekroczenie.
No tutaj mamy, chodzi o to, tą dotację na drogę Koprzywnica-Łomże, którą Państwo podejmowali na ostatniej sesji. Po prostu jej zabrakło w załączniku numer dwa do W P F-u. Tutaj pani z R I O zwróciła uwagę, że, że powinna się znaleźć ta kwota w, w tym właśnie załączniku. Czyli ten limit na dwa tysiące dwudziesty rok jest tysiąc złotych i w dwudziestym pierwszym roku czterdzieści cztery tysiące. To jedynie w W P F-ie jest ta zmiana, a w budżecie też należało zmienić załącznik odnośnie limitów wydatków na przedsięwzięcia wieloletnie.
W porządku.
No i stąd mamy zmianę w, w uchwale W P F, no i w takim uchwale mm, zmian budżetowych. No tutaj właśnie, tutaj Państwo mają objaśnienia do, do W P F.
Czy są jakieś pytania?
Tutaj jest kwota czterysta trzydzieści złotych zwiększane dochody, ale to ma związek z zarządzeniem, jakie było podjęte w marcu.
Opieka społeczna.
Po prostu na opiekę przyszła dotacja, zwiększono w paragrafach po stronie dochodów i wydatków i w związku z tym trzeba było też zmienić w wieloletniej prognozie, bo inaczej system Bestia nie, nie przepuściłby tej zmiany bez, bez zmiany tych, tych, bo on po prostu widzi, że zwiększyły się dochody i wydatki o taką kwotę.
No, to zmiana porządkowa.
No i stąd tutaj pani skarbnik też tą kwotę zmieniła. No i tutaj nic więcej, żadnych zmian nie ma.
Czy są jakieś pytania?
Czytamy uchwałę. Uchwała Rady Miejskiej w Koprzywnicy z dnia trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Podstawa prawna. Rada Miejska w Koprzywnicy uchwala co następuje. Paragraf jeden. W uchwale numer dwadzieścia przez sto przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Koprzywnicy z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Koprzywnica na dwa tysiące dwudziesty rok wprowadza się następujące zmiany. jeden. Załącznik numer trzy. Limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w dwa tysiące dwudziestym roku otrzymuje brzmienie jak załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi miasta i gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję. Uchwała została przyjęta. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Czy są jakieś pytania? To przechodzimy do czytania uchwały.
Uchwała numer dwadzieścia. Uchwała Rady Miejskiej w Koprzywnicy z dnia trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Podstawa prawna. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf jeden, punkt pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia na sto jeden na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Koprzywnicy z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego wprowadza się następujące zmiany. Podpunkt pierwszy, załącznik numer jeden, wieloletnia prognoza finansowa gminy Koprzywnica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Podpunkt drugi, załącznik numer dwa, wykaz przedsięwzięć wieloletnich otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Podpunkt trzeci, załącznik numer trzy zawiera objaśnienia dokonanych zmian do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi miasta i gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Bardzo proszę Państwa o głosowanie. Dziękuję. Uchwała została przyjęta.
Skończyliśmy nasz proponowany porządek sesji. Ja życzę zdrowia i spokoju w tym trudnym dla nas czasie i zamykamy obrady sesji.
To może jeszcze ja, Pani Przewodnicząca, poproszę o głos.
O to przepraszam, Pani Burmistrz.
Proszę Państwa, bo tak, kilka takich informacji w odniesieniu do tej zaistniałej sytuacji i zagrożenia koronawirusem. Proszę Państwa, chciałam powiedzieć, że naprawdę bardzo poważnie podchodzimy do sytuacji z koronawirusem. Cały czas jak gdyby jesteśmy na bieżąco, analizujemy rozwój sytuacji i też na bieżąco wykonujemy wszystkie zalecenia, czy to wojewody, czy to zalecenia bezpośrednio prezesa Rady Ministrów wynikające wprost z Narady Bezpieczeństwa Narodowego. Od czwartku, tak jak no, na terenie całej Polski zamknięte są również placówki oświatowe w naszej, na terenie naszej gminy. Jeszcze tylko w dniu dzisiejszym szkoły zapewniały opiekę świetlicową, ale od poniedziałku, od szesnastego do dwudziestego piątego marca szkoły zostają całkowicie zamknięte z bezwzględnym zakazem przebywania dzieci na terenie placu zabaw, na terenie otwartych stref aktywności, ogólnie na terenach placówek oświatowych. Chciałabym Państwa bardzo mocno wyczulić na to, że to nie jest okres ani ferii, ani wakacji, jest to bezwzględny okres kwarantanny. Dzieci mają pozostać w domu, nie gromadzić się, nie spotykać się ze swoimi rówieśnikami, bo takie sytuacje nagminnie obserwujemy. No, pogoda jest sprzyjająca i zachęcająca do wyjścia na zewnątrz. Obserwujemy, że jednak no, w takich miejscach, gdzie tej młodzieży być nie powinno, z dnia na dzień jest coraz więcej. Więc tutaj ogromna rola do Państwa, którzy też jesteście rodzicami, żeby przed wyjściem do pracy wyczulić swoje dzieci, że mają pozostać w domu, ewentualnie poruszać się tylko w obrębie swojego domu, gdzieś na podwórku, ale z rówieśnikami się nie kontaktować. Proszę Państwa, od poniedziałku również ograniczamy jak gdyby ruch petentów w urzędzie. Przygotowujemy tutaj na parterze, na samym dole, punkt obsługi klienta, punkt obsługi interesanta, jak również takie biuro podawcze bez możliwości, możliwości wejścia na teren urzędu. Będzie cały czas tam ktoś przy okienku czuwał, będzie można zostawić dokumenty, ale bardzo proszę, żeby naprawdę przychodzić do urzędu tylko w sprawach niecierpiących zwłoki. Te, które mogą poczekać, to zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja przez ten okres na razie tej dwutygodniowej kwarantanny. Jeżeli, jeżeli będzie naprawdę pilna sytuacja, pracownik merytoryczny zejdzie ze stanowiska, tu do punktu podejdzie i petentowi sprawę niezwłocznie wyjaśni. Na razie zamykamy. Bardzo bym Państwa prosiła, żeby pobierać tą aplikację blisko.
Na swoje telefony komórkowe macie Państwo taką ściągawkę przed sobą, tutaj Pan informatyk przygotował, ponieważ za pomocą tej aplikacji przekazujemy naprawdę, i Panie Beato są tutaj jeszcze, to zaraz podadzą, mamy naprawdę, przekazujemy najistotniejsze i te najważniejsze in, informacje, które też w ramach komunikatów z różnych urzędów dostajemy na bieżąco.
Dobrze, dobrze, mówię o tym.
W ramach tej aplikacji można również pobrać sobie taką aplikację koronawirus i będziecie Państwo na bieżąco, również to jest już taki system od nas niezależny, będziecie również Państwo o tych sytuacjach y, powiadamiani. To jest bardzo ważne, żebyśmy, y, szczególnie apeluję właśnie do rodziców, żebyśmy tych zaleceń naprawdę bardzo mocno y, je respektowali i przestrzegali, bo dzisiaj na szczęście wszelkie działania, które podejmujemy, mają charakter profilaktyczny gdzieś, ale one wynikają przede wszystkim z poczucia ogromnej odpowiedzialności za nasze zdrowie, ale również i też o zachowanie spokoju. Yy, dlatego apelujemy, tak jak zresztą wczoraj było się spotkanie sztabu kryzysowego w Starostwie Powiatowym w Sandomierzu, nie ma, szanowni Państwo, naprawdę powodu do tego, żeby robić jakieś zapasy żywności. Sklepy będą czynne, a proszę zauważyć, że właśnie teraz sklepy stały się takim miejscem, gdzie bezpośrednio się narażamy i możemy się zainfekować, bo y, tłumy są w tych sklepach i, i, i stoimy gdzieś w kolejkach nawet po godzinę albo dłużej. Nie ma takiej potrzeby. Dzisiaj wszystko na to wskazuje, że najlepszym receptem jest po prostu izolacja, prawda? Czyli niespotykanie, nie gromadzenie się gdzieś w jakichś tam y, większych grupach, żebyśmy nie popełnili takiego samego błędu jak na przykład Włochy, gdzie szkoły były pozamykane, a ruch się obserwowało taki sam, a może nawet i wzmożony. I też bardzo Państwa proszę, żebyśmy nie przy, y, zachowali szczególny spokój i stosowali się do zaleceń i jak gdyby nie powielali też tych informacji takich niesprawdzonych, bo one wprowadzają nas wszystkich po kolei w niepotrzebną panikę. Będziemy z Państwem w stałym kontakcie, tak jak mówię, na bieżąco wykonujemy wszystkie zalecenia i zarządzenia, zarządzeniem wojewody, wszystkie te imprezy masowe, spotkania, czy zebrania, czy, czy są, proszę Państwa, odwołane. Jeśli ktoś na przykład ma, bo jest okres teraz zbierania podatku, prawda?
No właśnie, miałam o to zapytać.
Może, proszę Państwa, wpłacać przecież przelewem do urzędu, ewentualnie no tutaj, czy, czy w formie, ale żeby to się odbywało w formie na przykład bez, bezgotówkowej, prawda?
Tak, tylko że nie wszyscy, no trudno, wy, trudno wymóc to.
No bo no nie wszyscy, na razie nie mamy takiej decyzji, żeby można było na przykład przedłużyć terminy, no czekamy, być może to w stosownym...
Przedłużyć, tak. No. No ale to jest istotne, przydałoby się takie coś, no bo i
Tak, to jest bardzo ważne, żeby te...
I to może być czasem takie coś.
woda teraz jest i no, no.
No, no, myślę, że taka, taka informacja
Może być, no.
To są
może
Po
wszystkie,
Ja myślę, że
prostu,
nadejść, no
wydłużą.
po prostu o
wszystkie,
żeby tak, żeby, żeby ten
wydłużenie terminu, to nie to, że no.
wszystkie organy to mają z tym.
termin był, był wydłużony i oczywiście, żeby to nie powodowało naliczenia odsetek karnych,
Wydłużą, tak.
Odsetek, tak, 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 no.
prawda? Bo, bo tutaj nam wszystkim na tym zależy.
Ale to od nas zależy, czy odsetki naliczenie.
Bardzo dziękuję, że Państwo dzisiaj pomimo tej trudnej sytuacji yy, przyszli, się spotkali, udało się nam to szybko procedować tą jedną uchwałę.
Nie musi być przedłużone, tylko wydłużone, przedłużyć.
No kolejny termin sesji planujemy na dwudziestego siódmego marca. No mam nadzieję, że, że będziemy mogli się spotkać i życzę Państwu przede wszystkim zdrowia i zachowania spokoju.
Ale nie wiadomo co. Pani burmistrz, jeszcze mam pytanie, a odnośnie tych projektów, przepadł, znaczy odrzucone projekty nasze, w całości, zupełnie.
Tak, y, y, projekty na świetlice w Nieszowicach i w Ciszycy zostały odrzucone w całości na etapie, no oczywiście cross-financing, czyli za wysokie koszty adaptacyjne dostosowania do funkcjonowania świetlicy.
Powód? Chciałam klub seniora.
Mamy oficjalną już pisma, zostały od, one odrzucone na etapie oceny formalnej, czyli nie przeszły do drugiego etapu, więc tak naprawdę nawet nie mamy możliwości odwołania się
Odwołania się, tak.
A ja jeszcze chciałam, mogę coś spytać, pani burmistrz, odnośnie, czy zostały jakieś podjęte e, kroki, znaczy decyzja odnośnie właśnie e, targowiska, bo wiem, że też e, zrzucili na was to e,
do, tak. Y. No właśnie, proszę.
No ale sklepy są niezamknięte, gdzie w naszej, ale w naszej opinii w sklepie dużo mo- bardziej można się zarazić niż na
decyzję. No wiem, ale tam jest jednak, było bardzo dużo ludzi. Tak?
Znaczy się, takie pytania też wczoraj
targowisku i
Giełda jest zamknięta chyba.
padały na sztabie kryzysowym, yy, tak.
Czy bo ludzie się pytają, nie? Tacy starsi, bo co
Giełda zamknięta, nie?
No, takie pytania padały na sztabie kryzysowym wczoraj w starostwie,
powinni sobie siedzieć.
Pisały gdzieś tam w internecie.
jednak jest to y, y, wyłączne, jednak pozostawione do decyzji y, wójta, burmistrza. No rozważamy taką możliwość, obserwujemy też wójtów innych gmin, gdzie w formie stosownego zarządzenia te targowiska zostały zamknięte.
Stalowej jutro nie ma targu. Stalowej nie ma jutro.
No tak, z jednej strony rzeczywiście no, bierzemy ten czynnik taki prozdrowotny, że on jest tutaj najważniejszy i jak gdyby bierze górę nad wszystkim, no ale też proszę Państwa z drugiej strony będziemy obserwowali, jak będzie wyglądała sytuacja w sklepach, bo niektórych towarów już brakuje, problem gdzieś tam się pojawił, warzywa, owoce, no ale też no, ludzie z czegoś żyją, prawda? Więc jeżeli no, wszystkie sklepy są otwarte, to i tak wydaje mi się, że ryzyko zachorowania na, ostrze- na otwartej przestrzeni w powietrzu jest mniej niż w takim sklepie, gdzie traktujemy to trochę jak termos, gdzie się bezpośrednio zarażamy.
Nie.
Być może taka decyzja y, będzie w stosownym czasie, ale też musimy odpowiednio poinformować wszystkich tych do, dostawców, którzy przyjeżdżają, żeby taka informacja szła czy od, spół- od spółki wspólnoty gruntowej, która tym terenem zarządza, no żeby nikt nam tutaj nie przyjechał i się nie okazuje, że nagle ma bramę zamkniętą, bo no wiecie Państwo, no niewiele osób obserwuje jednak y, stronę internetową, tym bardziej nie z naszej gminy i nie obserwuje też wydawanych zarządzeń burmistrza.
Nie przyjeżdżają. Wjazd, wjazd na giełdę dla osób, dla staroci i dla y, zamknięty, dla Tomas, natomiast dla jabłek, y, produktów takich y, tych
Zamknięty.
spożywczych.
otwarty.
Ale nie wiem, czy od poniedziałku.
Inaczej Od, czekajcie, od tego weekendu chyba już, nie, od,
Znaczy to jakieś plotki słyszałyśmy właśnie, że, że mają też jeszcze,
Że już jutro nic nie będzie.
już, już dzisiaj, jutro, jutro już
że, że już nic.
No nie, nie, to sobota.
nie, tak. Znaczy dla tych, co wjeżdżają z zagranicy, bo dla rodzin, dla rodzimych tam owoców, warzyw to jest, to mogą handlować, byleby tylko ci z zagranicy.
No, jakie są ceny teraz?
Tylko nie wiadomo, czy ci te z zagranicy, to te Polacy to też nie są.
Jakie ceny? Ziemniaki trzydzieści ograniczone.
No też nie wiadomo, no pewnie wszystko zdrożeje, to na jedno dobrze.
No wiecie, no, wiecie Państwo, to jest no przykre, że, że dzisiaj stoimy przed takim, a nie inną decyzją, no trochę ograniczamy te swobody obywatelskie, prawda? No ale no, musimy podejmować takie działania w postaci na, na przykład, bo u nas również oprócz zamkniętych o, placówek oświatowych, zamknięty jest Dom Kultury, zamknięta jest biblioteka, zamknięta jest Środowiskowy Dom Samopomocy La Zebra w Krzcinie, odwołane są wszystkie zajęcia, jak również treningi w klubach sportowych. No nie ma innej możliwości, bo jeżeli dzieci przebywają w domu, a wtedy będą z innej formy spotkań korzystać, to po prostu się nie da.
Korzystać?
Proszę pamiętać, że mamy ogromny problem również z osobami właśnie wyjeżdżającymi, powracającymi z zagranicy. Dzisiaj się telefon w urzędzie po prostu urywa, dlatego że sąsiad dzwoni na sąsiada, że powrócił i nie poddał się kwarantannie.
No, no.
Proszę pamiętać, że dzisiaj niepoddanie się kwarantannie to jest złamanie przepisów prawa, bo podlega to yy, z prawa karnego, prawda? Podlega to karze finansowej bezwzględnie każdy. My, trudno, no, sanepid nie ma takich mechanizmów na razie jeszcze z góry określonych, jak postępować.
Tak, tylko
Osoba powinna być naprawdę
Nie.
może pismo najpierw napisać do nich.
odpowiedzialna, nie tylko odpowiedzialna za siebie, ale również i za innych.
Na tablicy ogłoszeń, sołtysie.
No, różne padały propozycje, że być może...
Nie, trzeba, bo...
A może takie, nie, a może mam, może ogłoszenie, na, przybiję na tablicę ogłoszeń, że, żeby to ludzie widzieli, bo naprawdę może nie wiedzą ci, co
No, o tym mówię.
Nie, no
przyjechali.
Zjeżdżają z jabłek, z cięcia
to
No.
drzwi.
jeżeli jest taka potrzeba, to my tutaj przy, przygotujemy stosowne
Tak, i
Myślę, że...
pismo i przekażemy Państwu.
w miejscu takim widocznym ogłoszeń.
Była nawet taka propozycja wczoraj na sztabie, żeby jednak za pośrednictwem właśnie sołtysów zebrać listę osób, o których macie Państwo wiedzę, że przebywają za granicą, no zbliża się okres świąt, więc zbliża się też okres powrotu, prawda?
No.
Niektórzy twierdzą, że się nie zgłosili do sanepidu, bo nie mieli takiej wiedzy, więc myślę, że Pani pomysł jest bardzo dobry. Przygotujemy takie ogłoszenia i na tablicach podamy numer do sanepidu.
No. Ja pójdę, przypnę tam na tej bramie, gdzie oni mieszkają.
Tak, no bo no słuchajcie Państwo, no, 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 no sytuacja naprawdę, żeby się nam nie, bo dzisiaj to są tylko działania profilaktyczne, żeby się nam to wszystko nie wymknęło spod kontroli, lepiej dmuchać na zimne niż potem naprawdę y, mieć sobie coś do
<laughs> Nie zarażę się może. Podkaży się. No oczywiście.
A my bez rady.
zarzucenia, coś mogło się zrobić, a się y, pewnych czynności nie dopełniło.
Na pewno są takie osoby, bo w każdej miejscowości, pani burmistrz, jest po parę, co wjeżdżają, no i trudno się dziwić z jednej strony, ale...
Myślę, że chyba proszę pamiętać, że również od poniedziałku, znaczy się od dzisiaj są zamknięte nie tylko szpital, ale wszystkie poradnie
Tam też tam coś było, nie? Jak tam, tam cztery osoby nie?
Właśnie.
specjalistyczne.
Jeżeli ktoś ma u, u, ustalony jakiś termin badania poza tymi pilnymi, czyli poradnia e, chirurgiczna po zabiegach do zaopatrzenia, jakieś tam piana opatrunków, to oczywiście tak, ale tak to wszystkie poradnie są zamknięte i te terminowe y, no nie są w stanie, proszę Państwa, wszystkich pacjentów poinformować y, telefonicznie, więc tak, no będą tylko te informacje o zamknięciu przychodni wiszą.
No chcą ograniczyć ruch chorych, no nie?
Dyrektor ostatnio mówił na zebraniu, że wejść do szpitala jest osiemnaście, nie są w stanie zamknąć wszystkich, więc część wejść jest otwarta, ale będzie ona bardzo mocno patrolowana przez wojsko, ponieważ no jednak ludzie nie respektują tych zakazów, chodzą, yy, chodzą po szpitalu, prawda, i narażają nie tylko siebie, ale tak jak powiedział tutaj pan radny, no może być nosicielem mm, choroby, ale
Przez wojsko, no.
Nie wiedzieć.
nie wykazuje żadnych objawów. I dlatego tak jest w przypadku młodzieży, dzieci, bo są nosicielami, zarażają, a sami no, nie, nie, nie przejawiają żadnych objawów, że rzeczywiście są chorzy. Dlatego też jest taki, żeby jednak nie pozostawiać tych dzieci pod opieką dziadków, y, którzy są obarczeni ogromnym tym ryzykiem, gdzie ta śmiertelność w przypadku zarażenia jest bardzo wysoka. No przestrzegamy no przede wszystkim tej higieny, my wywieszamy również te informacje, poszły wszędzie plakaty, y, jak ma być ta higiena, jak odpowiednio y, myć ręce, jak stosownie długo. Mamy problem ze środkami y, dezynfekującymi, bo po prostu dzisiaj ich na rynku nie ma.
Dezynfekujący.
No, ceny sięgnęły zenitu, dziesięcio-dwudziestokrotnie poszły ceny do góry, co też myślę, że Urząd Konkurencji i Konsumenta powinien trochę to regulować, bo to jest nie do pomyślenia, żeby ktoś w obliczu takiej, no takiej pandemii za chwilę, prawda, yy,
Tragedii, no.
Już jest pandemia, już jest ogłoszona.
yy, już jest pandemia, nie? Po prostu się jeszcze jakoś tam wzbogacał, dokładnie.
Bogaci.
No myślę, że ktoś za chwilę na tym, no.
Na nieszczęściu to się wzbogaci.
No ja Państwu powiem taki przykład wczorajsza, prawdopodobnie, znaczy się Stokrotka w Sandomierzu ta apteka, yy, ze swojego spirytusu przygotowuje yy, litr takiego płynu za pięćdziesiąt złotych, a bez spirytusu za osiemset. No to zobaczcie Państwo, co można zdezynfekować z jednym litrem. No, mamy jakąś tam decyzję Regionalnej Izby Obrachunkowej, wstępną zgodę, że możemy kupować spirytus na urząd jako dezynfekujący środek, odpowiednia dystrybucja, wszystko udokumentowane i tak myślę, że więc wiele urzędów będzie w ten sposób y, postępować, bo tu nie chodzi, proszę Państwa, o to, że te ceny są bardzo wysokie, tylko po prostu o
No. Mhm. I jak to, ile, jak to się zrobiło, tą dezynfekcję? Ile?
sześćdziesiąt procent spirytusu.
braku dostępności na rynku tych środków y, dezynfekujących.
No. Ile tego wszystkiego?
dwieście mililitrów wody.
Ograniczamy, proszę Państwa, bardzo albo całkowicie y, działalność ośrodka pomocy społecznej poprzez środowiskowe wywiady.
Pół litra gliceryny.
Tam, gdzie panie po prostu nie muszą, no to y, no nie będą one
Aha, gliceryny. I woda, tak.
Dzwonią.
y, dokonywać.
Nie.
A spirytusu ile?
No i tyle, chyba że macie Państwo jakieś pytania, to proszę.
Mhm.
Jeszcze w imieniu swoich mieszkańców chciałem podziękować Pani Burmistrz, Pani, Pan zastępcy za wyrównanie tej drogi. Jest teraz bardzo dobrze, po prostu przejezdnia jest teraz.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś z Państwa? Dziękuję serdecznie, zamykam.
Ja również dziękuję bardzo.
Zamykam sesję.
No.